Drodzy absolwenci, trudno nie zacząć tego wystąpienia od zacytowania powiedzenia finis coronat opus. Rzeczywiście, to jest wielkie dzieło, dzieło na miarę naszego dwudziestolecia, które w tym roku obchodzimy. Myślę, że bez wątpienia można powiedzieć o nim nasze opus magnum. To właśnie powstanie kierunku lekarskiego i doprowadzenie w ciągu 6 lat do tej chwili, której jesteśmy dzisiaj świadkami. Proszę Państwa, to dzieło wielu ludzi. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim tym, którzy kultywując dosyć długą myśl i pomysł powstania studiów lekarskich w uniwersytecie, czy w Rzeszowie, a później w uniwersytecie, doprowadzili do tego, że 6 lat temu udało nam się te studia uruchomić.
To wielki dzień dla Rzeszowa, to wielki dzień dla rzeszowskiej medycyny. Rocznik 2002-21. Medycyna to jedyny na naszym uniwersytecie kierunek, który trwa 6 lat. Był wyjątkowy. Nie tylko dlatego, że pierwszy na rzeszowskiej uczelni, ale także dlatego, że razem z nią przechodził wszelkie procesy organizacyjno-strukturalne, czasami doświadczając różnych nieprzewidzianych problemów typowych dla wieku dziecięcego rozwijającego się kierunku. Jednak dzisiaj po 6 latach możemy powiedzieć, że trudy pierwszych lat już są za nami, a rocznik 2015-2021 jest najlepszym prezentem na 20. urodziny Uniwersytetu Rzeszowskiego. Życzę Wam, drodzy absolwenci, abyście z entuzjazmem kroczyli przez życie, wytrwali dążyli do wytyczonych celów i śmiało sięgali po swoje marzenia, abyście kiedyś spoglądając wstecz, czuli spełnienie i dumę ze swoich życiowych decyzji. Gdy opuścicie przyjazne mury naszej uczelni, nie ograniczajcie się, dawajcie z siebie wszystko i zapamiętajcie, upadajcie do przodu. Gratuluję i niech Was Bóg błogosławi.